Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy. Bardzo mi miło. Poczekamy, jak zbierze się parę osób. Zapraszam na live. Jak przygotować się do wyzwania DuoFit, które rozpoczyna się już szesnastego stycznia. Witam, witam. Napiszcie mi w międzyczasie, czy mnie widać, czy mnie słychać, czy wszystko jest ok. Witam. Zbiera się już nas parę osób, bardzo się cieszę. Jest to live zapowiadający nasze wyzwanie, które rusza szesnastego stycznia. Także fajnie, że jesteście. Poczekamy, jak nam się parę osób zbierze. Dziękuję za informację, widać, słychać, bardzo się cieszę z tego powodu. Witaj Marta, witaj Agatka, e, witaj Angelika i witam wszystkich uczestników. To co? Moim zdaniem można ruszać. Tak jak wspomniałam, jest to live, który ma przygotować, pomóc Wam przygotować się do wyzwania DuoFit, który rusza już szesnastego stycznia. Kto zna program, napiszcie mi, czy było, czy znacie program, czy wiecie, o czym ja dzisiaj będę mówiła. Dajcie mi znać. Bardzo się cieszę, że mnie widać super i że słychać wyraźnie. Tym bardziej się cieszę z tego powodu. Nazywam się Joanna Rosołowska, jestem trenerem żywienia. Sama osobiście przeszłam drobną metamorfozę. Pozbyłam się dwudziestu kilogramów nadwagi, e, nadmiaru siebie. Dzisiaj zdecydowanie lubię, wolę tą wersję siebie i zdecydowanie czuję się sama ze sobą dobrze. Ze względu na to, że przeszłam sama metamorfozę, ze względu też na to, że zakochałam się w temacie zdrowych nawyków żywieniowych, dzisiaj pomagam innym przejść tą drogę, która, którą przeszłam ja.
Widzę, że nie każdy zna program. Jeżeli jesteś tu z zaproszenia, skontaktuj się z osobą, która Cię zaprosiła na ten, na ten live. Na pewno opowie Ci o tym programie. Ja dzisiaj co nieco, natomiast po szczegóły zgłoś się do osoby, która zaprosiła Cię na ten live. Ale też dużo osób widzi, że znają i polecają. Ja również polecam. Jeżeli podjąłeś decyzję i jesteś z nami tutaj i jesteś już gotowa, gotowy do wyzwania DuoFit, bardzo mnie to cieszy. I z tego miejsca chciałabym Ci pogratulować, ponieważ podjęłaś, podjęłeś świetną decyzję i wyruszasz z nami w dziesięciodniową podróż, dzięki której osiągniesz wiele zdrowotnych korzyści. Jeżeli jeszcze nie jesteś zdecydowana, zdecydowany, nie znasz programu, tak jak powiedziałam, skontaktuj się z osobą, która Cię zaprosiła na ten live, na pewno opowie Ci szczegóły. Czy czujecie tą ekscytację? Te osoby, które już znają program, które ruszają razem z nami. Czujecie tą ekscytację? Ja powiem Wam, że tak. Po pierwsze, znam już ten program, sama go przeszłam, zgubiłam trzy kilogramy nadmiaru siebie, ale przede wszystkim zgubiłam dwanaście centymetrów w obwodach. Słuchajcie, przez dziesięć dni dwanaście centymetrów. To jest dla mnie coś niesamowitego. I więc czujecie? Tak, widzę w komentarzach, że czujecie, że jesteście gotowi. Bardzo z tego powodu się cieszę. A jeżeli już jesteście gotowi, czujecie tą ekscytację, co Wam jest potrzebne do całego programu? Przede wszystkim pozytywne nastawienie. Nastawienie to jest pierwszy podstawowy krok do tego, żeby zabrać się za ten program. Zrobiłaś pierwszy krok ku lepszej i zdrowszej wersji siebie. Więc bądź z siebie dumna, bądź z siebie dumny. Co Ci będzie potrzebne jeszcze? Na pewno wsparcie. Wsparcie e, jakie? Najlepiej najbliższych. Poinformuj najbliższych o tym, że bierzesz udział w takim wyzwaniu. Poinformuj i poproś o pomoc albo, uwaga, nie każdy, niektórzy mogą patrzeć na nas lekko z przekąsem, lekko krzywo, co ty wymyślasz? Ale poproś, by ci nie przeszkadzali. A najlepiej zaproś, żeby wzięli udział w wyzwaniu DuoFit dziesięć razem z tobą. Będzie wam raźniej i będziesz miała wsparcie. Ale jeżeli nie chcą, to tak jak wspomniałam, poproś tylko, żeby nie przeszkadzali. To już będzie niesamowita pomoc.
Co jeszcze? Żeby ruszyć w wyzwaniu, jest Ci potrzebny zestaw DuoFit dziesięć. Jeżeli go jeszcze nie masz, to czas go zamówić. Macie już swoje pakiety? Napiszcie mi proszę na czacie, czy macie już swoje pakiety. Kto ma, kto już jest faktycznie gotowy ze swoim pakietem. Super, tu w międzyczasie Agatka pisze, że po wyzwaniu zgubiła dwa kilogramy. Świetnie. A kto już ma swoje pakiety? Macie już? Paczka idzie. Świetnie, czyli jesteś już gotowa. A też wiem, moi podopieczni też wiem, że te paczki już są na miejscu, już czekają, już są, jak ja to mówię, w blokach startowych, żeby rozpocząć to wyzwanie. Jest to zestaw suplementów diety, który y, zostały odpowiednio wybrane i dobrane tak, aby zapewnić optymalne wsparcie dla organizmu. Więc jest to naprawdę idealny, zgrany pakiet. Paczka jutro, świetnie, bardzo się cieszę, gratuluję i mam nadzieję, że ruszasz naprawdę w pełnym oczekiwaniu na nasze wyzwanie, które zaczyna się już we wtorek. Co otrzymasz jeszcze w danym pakiecie? Jak już zamówisz swój pakiet, otrzymasz na maila e-booka przygotowanego przez specjalistę, które zawiera niezwykle wartościowe i cenne wskazówki dotyczące zdrowego trybu życia i prawidłowego sposobu odżywiania. Dostaniesz jadłospis skomponowany przez dietetyka medycznego, który został specjalnie przygotowany i rozpisany na potrzeby tego programu. Otrzymasz również kompletną listę zakupów na cały okres trwania programu, by zaoszczędzić Twój czas i pomóc Ci się w tym zorganizować. Co myślisz o tym, co już wiesz, co otrzymasz, co myślisz o liście zakupów? Co myślisz o jadłospisie skomponowanym na dziesięć dni? Jak uważasz, czy pomoże Ci to w całym wyzwaniu? Co o tym sądzisz? Czy to, co przygotowaliśmy dla Ciebie, będzie pomocne? Moim zdaniem tak. I wiem, że Twoim także. Po co masz zastanawiać się, co kupić? Po co masz zastanawiać się, co zjeść, jeżeli będziesz miał już to wszystko gotowe? Lista zakupów ułatwia życie, zgadza się. Też tak uważam i jest to niesamowite udogodnienie.
A mam dla Ciebie również kilka dobrych rad. Rad, które już mamy sprawdzone, które my, którzy przeszliśmy ten program, przekazujemy dalej. Przede wszystkim upewnij się, czy znalazłaś, znalazłeś się w grupie zamkniętej na Facebooku. Klim Slim Program Kształtowania Sylwetki. Dlaczego jest ważne, żebyś był, była na tej grupie? Dlatego, że to na tej grupie będzie szereg informacji. Będą codzienne live'y przygotowane przez specjalistów, między innymi mnie, Agatę, Angelikę. Będzie również Karol, którego możecie znać z TikToka czy Instagrama i wielu innych specjalistów, którzy pomogą Ci przejść przez ten program. Będzie trener personalny, który zrobi razem z Tobą ten trening. Więc to jest coś niesamowitego. To wszystko będzie się działo na grupie Klim Slim Program Kształtowania Sylwetki. Nie macie na tej grupie, to skontaktuj się z osobą, która zaprosiła Cię do programu, na pewno doda Cię do tej grupy. Dopilnuj tego, żebyś tam faktycznie był czy była. Jest grupa na Messenger, na której będziemy mieli codzienną komunikację. Tu na tej grupie na Messengerze będziemy przesyłać dużo wiedzy, ale Ty również będziesz przesyłał, przesyłała nam potrzebne informacje, o których na pewno się dowiesz niebawem. Wydrukuj sobie materiały z, z maila. E, materiały te, które otrzymasz po zakupieniu zestawu DuoFit dziesięć. W tych materiałach jest właśnie wspomniany wcześniej jadłospis, wspomniana wcześniej lista zakupów. Bez tego będzie trudniej. Będą karty pracy, będzie opis całego przebiegu programu. W, tej, w tych, w tym mailu będzie planer posiłków oraz karta pomiarów. Tą kartę pomiarów otrzymasz również od nas i to jest to, co będzie działo się na Messengerze. Usuń z domu wszelkie przeszkadzacze. Wiecie, co, co ja mogę nazywać przeszkadzaczami? Są to słodycze, chipsy i inne łakocie, które mogą cię kusić, które mogą ci przeszkadzać i one lepiej, żeby ich nie było w domu. To tutaj jest ci potrzebne wsparcie najbliższych, ludzi, z którymi mieszkasz, z którymi przebywasz, z którymi pracujesz. Poproś ich również, żeby tych słodyczy nie jedli przy tobie. Poproś o to, że tak jak wspomniałam wcześniej, jeżeli nie chcą ci pomóc, niech ci przynajmniej nie przeszkadzają i ułatwią to, żebyś w tym czasie nie miała takich pokus. Czyli masz problemy właśnie z podjadaniem słodyczy, chipsów i innych łakoci, a co najbardziej lubisz? Co najbardziej jest dla ciebie pokusą i czego lepiej, żeby w tym czasie nie było? Napiszcie mi proszę na czacie.
Napiszcie, co wolelibyście nie mieć w domu, w pracy, żeby Wam nie przeszkadzało. Dla mnie jest to czekolada. Uwielbiam czekoladę i najlepiej, żeby tej czekolady nie było w domu. A co dla Ciebie? Chipsy? Słodyczy nie może być w domu. Dokładnie, nie może ich być w domu. U ciebie, super, u Ciebie pokusą jest czekolada, u mnie też. Ja po prostu nie mogę mieć czekolady, e, bo, bo zjem. Bo zjem i ptasie mleczko, dużo, mam dużo takich pokus, więc dokładnie najlepiej, żeby ich w domu nie było. Witam, dotarł, dotarłeś do nas, dotarłeś do nas, e, świetnie. Rafaelo, Agata, błagam Cię, Rafaello gubi mnie, e, czekolada mi gubi, ale Rafaello mi gubi podwójnie. Ja już nawet chyba nie chcę podświadomie myśleć o tym, czy o tej czekoladzie. Lubię krówki, ale już nie kupuję. <laughs> Dokładnie, krówki też uwielbiam. No chyba wszystkie słodycze uwielbiam i nie może być ich w domu. E, więc usuńcie je spod ręki na te dziesięć dni. E, słuchajcie, jeżeli jest tylko możliwość, omijajcie jakiekolwiek spotkania rodzinne, towarzyskie, wszystkie, gdzie będzie syto nakryty stół, gdzie będzie alkohol, gdzie będą te pokusy. Na te dziesięć dni zapamiętajcie, szesnasty, dwudziesty szósty, nie planujcie żadnych e, spotkań, gdzie będzie nastawione na stole. Wiem z doświadczenia, że jest ciężko powiedzieć nie. Na, tym bardziej na początku tej drogi. Później nauczycie się, ale ten początek, te dziesięć dni, gdzie startujemy z wyzwaniem oczyszczającym, dobrze by było, żeby na takie spotkania nie chodzić. Wy też tak uważacie, że ciężko byłoby odmówić na takim spotkaniu? Bo mi tak. Mi w tym czasie takich dziesięciu dni byłoby bardzo ciężko. Ale podejrzewam, że nie jestem jedyna. Co jeszcze? Co jeszcze z takich dobrych rad? Słuchajcie, takimi niezbędnymi atrybutami naszego wyzwania, oprócz nastawienia, wsparcia rodziny, materiałów, które prosiłam, grup, jest waga i centymetr. <laughs> Dlaczego waga i centymetr? Ponieważ będziemy prosić, byście szesnastego rano na czczo zmierzyli się według tabeli, którą otrzymacie ode, od nas. I żebyście zważyli się. Wagę będziemy chcieli, byście podawali nam codziennie. Ale centymetr użyjemy pierwszego dnia i po zakończeniu programu. Z takich rad, co jeszcze mogę powiedzieć, co uwielbiam dzisiaj, E, proponuję, żebyście zrobili sobie zdjęcie sylwetki. Najlepiej w stroju kąpielowym, w slipkach. E, tak najlepiej, żeby to było z każdej strony. E, zwróćcie uwagę na to, jak wygląda wasza cera. To też jest istotne. Jak się czujecie, jakie macie samopoczucie, nawet spiszcie to sobie. Jak się czujecie przed rozpoczęciem danego programu. Dlaczego? Dlatego, że z doświadczenia wiem, że po dziesięciu dniach zmieni się Twoja cera, zmieni się Twoja sylwetka, ale i samopoczucie. Dlatego bardzo proszę, przygotujcie się w ten sposób, żeby mieć później do czego to porównywać. Doczytuję tu, że pytacie, co z kawą. Powiem tak, można wypić kawkę. Kawkę wypijcie raz dziennie. Najlepiej czarną. Nie mówimy nie. Ale akurat w tych dziesięciu dniach ograniczamy. Później porozmawiamy na temat kawy. Ale te dziesięć dni, ze względu na to, że jest to oczyszczenie organizmu, ograniczamy do jednej kawy dziennie. Rozumiem Twoje obawy, znam je, ale uwierz mi, że jeżeli będziesz stosowała, stosował się do naszych wskazówek, do naszego jadłospisu, nie będziesz miał takiego zapotrzebowania na kawę. Także ze spokojem, uwierz mi, dasz radę z tą jedną kawą dziennie. Czy macie jeszcze jakieś pytania? Czy jest coś, co w tej chwili mogłabym jeszcze Ci odpowiedzieć? Jeżeli nie, jeszcze poczekam. Jeżeli nie, jeżeli już podjęłaś decyzję, podjęłaś decyzję. Jeżeli masz już zestaw, super, jeszcze raz gratuluję. Jeśli nie masz tego zestawu, to skontaktuj się z osobą, która zaprosiła Ciebie na dzisiejszy live. Jest to świetny moment, by rozpocząć Twoją przygodę ze zdrowymi nawykami żywienia, ponieważ te dziesięć dni jest to pierwsze dziesięć dni, jest to rozpoczęcie twojego, twojej e, walki, twojej drogi po lepsze jutro. Po to, żebyś za jakiś czas mógł cieszyć się, ja tu szybko przeklikam, takimi efektami, jakie mam ja. Jak ma, jakie mają wielu już uczestników programu DuoFit dziesięć. Tu zajęło mi trochę więcej czasu <laughs> niż dziesięć dni, ale to był taki, może być początek do Twojej sylwetki.
Także bardzo dziękuję za to, że spędziłeś ze mną, spędziłaś ze mną ten czas. Życzę miłego wieczoru, ale przede wszystkim czekam na Ciebie na grupie Klim Slim, program kształtowania sylwetki i na Messengerze w programie DuoFit dziesięć. Już szesnastego ruszamy do boju i już szesnastego startujemy z programem DuoFit dziesięć. Miłego wieczoru. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia.